No dzisiaj będzie trudny temat, bardzo trudny. Ja to wiem z autopsji, wiem ze swojego domu, jak trudno jest namówić do warzyw. Nie wszystkie dzieci, bo mam w domu trójkę i z dwójką nie jest najgorzej, ale ze środkową to jest tragedia. I będziemy dzisiaj podpowiadać, jak do tych warzyw przekonać. I zaczniemy od hitu, który do mnie bardzo mocno przemówił. Jeszcze go w domu nie wypróbowałem, bo to jest świeżynka, ta wiadomość i ta rozmowa w ogóle to jest świeżynka.
Mhm.
Będę próbował, ale zaczynamy od hitu, że warzywa, no ja tak sprowokuję, na słodko.
Mhm. Ty mówisz o takim łączeniu produktów mniej akceptowalnych z takimi, które są bardziej akceptowalne i faktycznie w badaniach naukowych zostało to udowodnione. Są takie badania, które pokazują, że jak połączymy na przykład warzywo mniej lubiane z owocem, które jest akceptowalne, które jest lubiane, które dziecko zna, to wtedy istnieje większa szansa, że to warzywo zostanie zjedzone albo przynajmniej spróbowane, bo ja myślę, że tutaj też ważne, żebyśmy powiedzieli, nie musi być zjedzone od razu. Ważne, żeby było spróbowane, być może chociaż powąchane na początku.
O cierpliwości jeszcze będziemy mówili, bo to jest najtrudniejsze i to będzie najtrudniejsza część rozmowy.
Okej. <chuckles> Oj, tak.
Najmniej będzie wam się chciało z nami zostać, każdemu się.
Tak.
Ja sam wiem po sobie, jak ja muszę tak non-stop, no bo ale zaraz po tym pomówimy.
Mhm.
Powiedz mi tylko o tym połączeniu na słodko, to jak to połączyć z tym owocem?
Mhm.
To jakaś sałatka, broń Boże, bo jak zobaczy tę ferię barw, to odpada. To mam położyć tego ogórka koło na przykład, co lubi, koło jabłka? Tak?
Na przykład, tak.
Że mogą sobie sąsiadować tylko, przytulić się do siebie.
Tak, tak, bo chodzi o...
Ale wiesz, że czasami sam fakt, że coś się przytuliło do warzywa, to już to coś odpada.
Możemy odsunąć.
Odsunąć. Na razie na początku odsunąć.
<laughs> Tak, tak.
Niech się zbliżają, bo do siebie powoli.
Tak, bo wiesz co, ja myślę, że w ogóle wiele dzieci ma trudność z tym, jak rzeczy są zmieszane. I ja bym z tym jakoś nie walczyła.
Tego nie próbujemy nawet.
No okej, z czasem pewnie będą jadły sałatki, ale niech sobie na tym talerzu będzie na przykład to jabłko, czy jakikolwiek inny owoc, czy...
Nie? Tak. Czyli jak ja się do nich przyczepiam, że wszystko jedzą osobno, a nie łączą ze sobą w czasie obiadu, niepotrzebnie, nie?
To się nie czepiaj. To się nie czepiaj. <chuckles>
Boże święty, tak, bo czyli wolą osobno.
Mhm, mhm.
Matko, no.
Myślę, że częściej dzieci wolą osobno niż gdy mają połączone te produkty. To z czasem przychodzi, że zaczynają jeść sałatki, surówki. Nie wiem, czy masz takie doświadczenie, ale dzieci bardzo często nie lubią zup, szczególnie takich, gdzie widzą kawałki różnych warzyw.
Tak, tak. Oczywiście, że tak.
No to może w postaci na przykład skremowanej na początek. To też są warzywa, inna forma, ale też warzywa, więc...
A może, nie wiadomo, ale może. Boże, gdzie ty byłaś, Kasia, w moim życiu wcześniej? No takie proste rzeczy, jak ja nie wiedziałem, że one lubią osobno i dlatego sobie wydłubują. Najpierw kotlet, potem ziemniaki, a potem coś tam. Dobra, tego się trzymamy. Na słodko, czyli łączymy tego. Ja mogę ogórka miodem polać trochę?
Nie wiem, jeśli będą chciały, to możesz spróbować, ale ja bym tutaj jeszcze zaznaczyła z tym słodkim, tu nie chodzi tylko o to, żeby to było słodkie, tylko chodzi o to, żeby to było coś, co jest przyjemne i dobrze się, tak, i dobrze się kojarzy, nie?
Co ono zna, co lubi. Dobra. Dobra.
Bo myślę sobie o tym, że nie chciałabym, żeby wybrzmiało, że warzywa muszą być na słodko. Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
To bardziej chodzi o to, że jeśli dzieci nasze lubią owoce, to możemy te warzywa po prostu połączyć z owocami i w ten sposób łatwiej zaakceptują ten smak tego warzywa.
Dobra. A jak przepadają za kotletem, bo moja Ala przepada, to też można jakoś zaproponować w tym zestawieniu.
Pewnie. Dokładnie, dokładnie tak, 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 to o to chodzi. <chuckles>
Proponować, proponować. Dobra, przejdźmy do tej cierpliwości, bo my mamy tu jeszcze...
Tak.
Ale nie, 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 nie. Formy.
Mówiliśmy też o formach, właśnie.
Formy, tak, różne formy. Powiedz o tych formach, bo w różnej formie można.
Mhm.
I to nie chodzi tylko o formy zabawowe, no bo wszyscy wiecie, że na przykład marchewkę jak się fajnie pokroi albo z ogórka zrobi jakieś uśmieszki, buźkę, miśka, no to wiadomo, że to jest sposób, nie?
Tak. To jest, tak, czasami większa szansa, że zje dziecko.
Zwłaszcza dla tych młodych.
Tak, tak w ogóle zabawa jedzeniem, ja myślę, że w tym nie ma nic złego.
Odgryź rączkę, odgryź główkę. Mhm.
Oczywiście, jeśli to się nie sprowadza tylko do zabawy, chociaż myślę sobie, że czemu czasami nie. Natomiast tu chodzi o formę podania określonego produktu i czasami rodzice mają taką perspektywę, jeśli moje dziecko nie je pomidora pokrojonego w plasterki, to pewnie w ogóle tego pomidora nie zje. A ja znam takie historie też z autopsji, gdzie ogórek pokrojony w plasterki niekoniecznie, ale już na słupki tak.
O.
No i dlaczego nie próbować właśnie różnych form?
Są jeszcze inne wzorce, można te jakieś trójkąciki tam no nie wiem.
Można, tutaj nas ogranicza tylko nasza wyobraźnia.
Dipy jeszcze można w czymś maczać, czymś takim, co lubią.
Można maczać, można na, wiesz, forma to jest też to, czy to jest na surowo, czy to jest w postaci ugotowanej, czy to jest zmiksowane.
Też właśnie mówiłaś o tym, że to też wrażenia sensoryczne są ważne. Czyli jedno będzie wolało całkiem starte, a drugie będzie wolało na twardo.
Tak. Tak, tak. Bardzo często dzieci nie lubią, jak coś jest starte, jak coś jest rozdrobnione, a są też takie, które wolą właśnie w postaci puree. I myślę, że tutaj naprawdę im więcej będziemy próbować z formami, eksperymentować ze smakami, z różnorodnością, tym większa jest szansa, że w końcu dane warzywo, dany produkt zostanie zaakceptowany.
Mhm. Wejdzie. Wejdzie.
Dokładnie tak.
Dodawać do potraw w takich formach, żeby ich nie było widać? Nie.
Ja tu mam, to znaczy powiem tak, jeśli my jesteśmy uczciwi wobec naszego dziecka i mówimy, i jeśli nas zapyta i mu powiemy, z czego jest ta zupa, to ja myślę sobie, że
Ale zapyta wcześniej, czy zapyta potem?
to nie ma, Maćku, znaczenia.
Czyli mogę podsunąć i powiedzieć dopiero potem, że tam była cebula?
Jeśli ci potem zapyta, to tak, ale jeśli ci pyta od razu, to to jest, wiesz, no jeśli to chodzi właśnie o to, żeby nie ukrywać, nie?
Aha, okej, to jest uczciwe, dobra. Jeśli zapyta od razu, nie ukrywać.
Ja zawsze mówię rodzicom, tak, ja zawsze mówię rodzicom, nie oszukujmy naszych dzieci, jeśli chodzi o jedzenie.
Nie mówić, że to z czekolady zupa na przykład, czy coś tam, nie? To szczerość wobec dzieci to jest podstawa, to w każdej działce, nie?
Tak. Mhm. I fajnie się sprawdza powiedzenie na przykład, słuchaj, no tu jest cebula, ale spróbuj. Jak ci nie będzie smakować, no to nie musisz jeść na przykład, to odpuszczasz, ale sprawdź, bo może się okazać, że nie czujesz tej cebuli na przykład.
To odpuszczasz. I nie nagradzać, nie proponować na przykład, że dostaniesz coś słodkiego, jak zjesz warzywko, nie?
Nie, absolutnie.
To broń, nie, nie, nie. I nie zmuszać.
Nie, nie, nie.
I teraz właśnie chyba przechodzimy, Kasia, przechodzimy do tej cierpliwości?
Możemy przejść do cierpliwości.
Bo to chyba powiedzieliśmy to tak z grubsza.
No.
A nie, myślę, że jeszcze powinniśmy pomówić o tym, żeby te warzywa z nami były, czyli kupować je razem, gotować je razem, a nawet uprawiać można razem.
Możemy, jeśli mamy do tego takie warunki i możliwości. Ja myślę sobie tutaj, Maćku, o takiej perspektywie dotyczącej autonomii naszych dzieci. Jeśli nasze dzieci mają możliwość wyboru, mają możliwość podejmowania decyzji, mają możliwość znalezienia na przykład jakiejś formy albo znalezienia jakiejś potrawy, wymyślenia jakiejś potrawy, którą później chętnie spróbują, to to może być świetny sposób na to, żeby wprowadzać te warzywa do diety.
Czyli przeglądajmy książkę kucharską, w internecie szukajmy i zobacz, co by ci się podobało, nie?
Na przykład pójdźmy wspólnie na zakupy, poobierajmy wspólnie te warzywa, zapytajmy dziecko, co chciałoby dzisiaj zjeść na obiad.
Może wybierz najdziwniejsze, najśmieszniej wyglądające.
Tak, albo zastanówmy się, dajmy propozycję na przykład dwóch warzyw i zapytajmy dziecko, a co byś chciał dzisiaj ty zjeść na obiad albo do śniadania.
Tak. Albo zobacz na przykład, ta cukinia ma grzywkę, nie? Tak na przykład powiedzieć, nie?
Na przykład możemy.
Bo ona ma trochę taką grzywkę, dobrze mówię?
Cukinia,
Cukinia czy kabaczek? Czy...
por ma grzywkę.
No dobra, bo ja jestem w to kiepski bardzo.
<laughs>
Ja jem warzywa, ale właśnie tak jak Anka moja mówi, kup cukinię, ja przynoszę ogórka.
Myślę o cukinii, czy ona ma grzywkę. <laughs>
Ale to też kwestia roztrzepania i ADHD. To jest inny temat zupełnie. Trzymamy się warzyw. Gotować, kupować, iść, pobudzać wyobraźnię.
Trzymamy się warzyw. My nie powiedzieliśmy też o tych emocjach, które pojawiają się przy posiłku, a myślę sobie, że to jest bardzo, bardzo ważne. Jeśli zachęcamy nasze dzieci do wprowadzania nowych produktów, potraw, posiłków i warzyw, no bo dzisiaj rozmawiamy o warzywach, a jednocześnie wywieramy presję, pojawia się ciężka atmosfera przy tym stole, jest trudno,
I ja wiem, czemu ty tak mówisz, bo ja się przyznałem, żebyśmy naszą Alkę zmuszali przez dłuższy czas do tych ogórków.
to pomyśl sobie, Maćku, jaka to jest przyjemność sprowadzania tych warzyw, nie?
Wiem, wiem, wiem. Wiem.
Jak czujemy napięcie, presję, poczucie winy w związku z tym, że nie spełniamy oczekiwań.
Żadna. I żaden skutek. Wiele miesięcy i żaden skutek.
I ja myślę sobie, że ja rozumiem też rodziców, bo to jest bardzo trudne. Chcielibyśmy, żeby nasze dzieci jadły zdrowo. Sama czasami wpadam w tę pułapkę, gdzie czuję to napięcie, ale też myślę sobie, że to trochę nasza dorosłych i rodziców rola, żeby tej atmosfery przy tym stole nie psuć.
Widzów możesz usprawiedliwiać. Mnie możesz tu spokojnie opier papier. No, także ja zresztą mam poczucie winy teraz, chociaż to też nie najlepsze psychologicznie.
Nie chciałam wywoływać.
Nie, nie, ale dobrze, bo przynajmniej więcej tak nie zrobię. Przecież to biedne dziecko, jak te ogórki wciska, to aż ją telepie po każdym tym. Więc nie, odpuszczamy, odpuściliśmy, bo się dowiedziałem od ciebie. No dobrze, czyli te dobre emocje, ale to wszystko nam, Katarzyno, zmierza do tej cierpliwości, do tego, żeby próbować, do tego najgorszego, najtrudniejszego fragmentu naszej rozmowy, najnudniejszego fragmentu naszej rozmowy, bo cierpliwość jest najnudniejsza.
Nie mów tak, bo nie będą chcieli oglądać.
Ale nie, to trzeba uczciwie, tak jak z dziećmi, trzeba uczciwie mówimy, że to jest najnudniejszy fragment tej rozmowy, czyli cierpliwość, czyli proponować, proponować, proponować.
Wiesz co, ja myślę, że to jest w ogóle budujące.
Taka perspektywa, dlatego że ja sobie myślę o tym tak.
Że można próbować.
Tak, że jeśli ja nie odnoszę, nazwijmy to w cudzysłowie, sukcesu i moje dziecko nie je tych warzyw po pierwszej, po drugiej, po piątej próbie, to nie oznacza, że ja coś robię źle. To jest po prostu proces, który jest naturalny i tak to wygląda, że nawet jeśli moje dziecko w wieku 5 lat nie chce jeść tego kabaczka, to to, że w mojej diecie się pojawiają, bo my o tym jeszcze nie powiedzieliśmy, Maćku, że tak naprawdę to, co jest bardzo ważne, to z jednej strony ta cierpliwość i ta ekspozycja, to próbowanie, ale z drugiej strony to, co się pojawia na moim dorosłego rodzica talerzu.
Mhm. Ty mówisz o modelowaniu, czyli tak.
O modelowaniu, tak.
Czyli w domu ja sam muszę jeść te warzywa, muszę je lubić, muszę się nimi cieszyć.
Mhm. No wiesz,
Czy ja mam ciamkać i uśmiechać się nad tym, że taki mogę, bo to pyszne jest.
są badania, tak, są badania, które mówią o tym, że nawet ta mimika tego dorosłego opiekuna trochę może być takim czynnikiem zwiększającym szansę na to, że nasze dziecko spróbuje.
Czyli można się pogłaskać po brzuszku nawet.
Ale wiesz co, nie róbmy tego w taki sposób przesadnie.
Przesadny. Ja już przegiąłem.
Chodzi mi o autentyczność.
Wiem, rozumiem cię. Tak.
Wiesz, jak ci coś nie smakuje, no to...
Dzieciak to, jak mi się robi, poczuje od razu, nie?
Mhm, a wiesz, a widać, że niekoniecznie ci smakuje, no to wiesz, dzieci świetnie rozpoznają, że nie jesteśmy autentyczni, więc raczej bym tego nie robiła <laughs> w taki sposób celowy, w takim sensie sztuczny.
Wiem. <laughs> Wiem, masz rację. Oczywiście, że tak.
Szukałabym takich połączeń, które ja sama lubię i pokazywała swojemu dziecku, że zobacz, to naprawdę może być smaczne. Tak sobie myślę.
Tak. I jeszcze a propos tego, co mówiłaś, że jedno dziecko może, rzeczywiście to może trwać długo, bo jedno dziecko będzie chciało, a drugie będzie uprzedzone przez długi czas.
Mhm.
My zaraz po tym filmie będzie film o tym, dlaczego one nie lubią tych warzyw. I to jest sensacyjne, to jest niesamowite, bo to je naprawdę usprawiedliwia, naprawdę je usprawiedliwia. Ja byłem w szoku, to powiemy o tym, nie zdradzajmy, bo powód jest naprawdę mocny, ewolucyjny, że tak powiem.
To nie jest tak, to nie jest bez powodu. Tak. Dosłownie.
Ale zanim do tego przejdziemy, to chcielibyśmy jeszcze powiedzieć, bo tutaj dostęp i na sam koniec może wróćmy do tego okresu prenatalnego, że to karmienie piersią jest ważne też. To już dla niektórych, jak dla mnie, ale już jest na świecie, to jest za późno, ale rzeczywiście widzę taką zależność, że te dziewczyny, których Ania karmiła piersią i karmiła swobodniej, bo nie baliśmy się kolek, bo myśmy, to ostatnia zwłaszcza moja córka, to je dużo chętniej warzywa, bo Ania jadła w ciąży dużo warzyw.
Mhm. Ty mówisz o karmieniu piersią, a ja bym nawet poszła o krok wcześniej i powiedziałabym o okresie prenatalnym, czyli okresie, kiedy jesteśmy my kobiety jeszcze w ciąży i kiedy nasze dziecko uczy się też smaków przez płyn owodniowy.
Tak, tak, sami. Mhm.
I jeśli dieta przyszłej mamy jest zróżnicowana, obfitująca w warzywa, w różnorodne warzywa, czyli to dziecko trochę przez ten płyn owodniowy ma szansę już poznać smaki, aromaty tych warzyw, bo jednak smak i aromat, zapach płynu owodniowego on się zmienia w zależności od tego, co mama je. No to to już jest taki dobry grunt przygotowujący nasze dziecko do tej różnorodności i do tych wyborów preferencji smakowych. Później okres karmienia piersią. Są badania, które pokazują nam, że mamy, które karmią piersią, mleko mamy się zmienia znowu w związku z tym, co mama je. Więc jeśli w tej diecie pojawiają się warzywa, różnorodne warzywa, też to, co bardzo ważne, te warzywa tak zwane gorzkie, czyli zielone warzywa, które mają taki gorzkawy posmak, dziecko ma szansę się znowu zaznajomić z tymi smakami i to je przygotowuje w późniejszym okresie do tego, że te smaki już nie są takie, no, nieakceptowalne.
Nie z tej ziemi, że tak powiem. No dobrze, ale jeśli już u was za późno, tak jak u mnie i pozostaje wam droga cierpliwości, dostawiania do owoców i wszystkiego, co dzisiaj powiedzieliśmy, to zostańcie z nami, włączcie następny film, gdzie będziemy właśnie tłumaczyć, dlaczego te dzieciaki owoców nie lubią, a argumenty mają naprawdę bardzo mocne.
Tak.
Dziękujemy.
Dziękujemy.